Dzień dobry wszystkim. Widzicie tutaj moje kosmetyki do pielęgnacji twarzy. Pomyślałam, że dzisiaj pokażę Wam kosmetyki, jakich używam do twarzy w duchu takim trochę less waste, trochę, żeby było jak najmniej plastiku. I pomyślałam po prostu, że pokażę Wam te produkty po kolei, jakie używam. Pierwszym krokiem w mojej pielęgnacji jest demakijaż po całym dniu. Akurat w tym momencie używam olejku do demakijażu z Make Me Bio. Sprawdza mi się całkiem dobrze, choć nie ukrywam, że moja skóra jakimś wielkim fanem olejków nie jest. Raczej woli takie konsystencje typu żelowe, więc myślę, że wykończę go i raczej tutaj wrócę do jakiegoś tutaj żelu do demakijażu. Kolejnym krokiem po użyciu olejku jest umycie twarzy. Do tego akurat w tym momencie używam żelu myjącego z Sylveco tymiankowego. Przyznam się, że wszystkie te żele z tej od Sylveco lubię i po prostu kupuję taki, który aktualnie jest i który jest aktualnie w promocji. Dobrze domywają, nie podrażniają mi skóry. Uważam, że świetnie się sprawdzają, akurat łatwo dostępny, więc na duży plus. Następnym krokiem jest tonizacja. Używam akurat do tego hydrolatów najczęściej. Prawdę powiedziawszy, takie jakie uda mi się znaleźć w szkle. Nie mam jakichś tutaj specjalnych tutaj preferencji. Każdy, każdy w sumie hydrolat do tej pory sprawdzał mi się bardzo dobrze. Czasami kieruję się po prostu tutaj, co mi bardziej odpowiada tutaj zapach. Teraz w kolejce mam chyba jakiś tonik, zobaczyć, czy tutaj może będzie miał jakieś lepsze właściwości. Ale tak jak mówię, hydrolaty. Kolejnym etapem jest tutaj użycie kremu. W tym momencie używam kremu z Evelina. I tutaj też przyznaję się, że używam kremu takiego, jaki znajdę w jakiejś tutaj promocji w szkle. Uważam, że tutaj od kremu nie ma wymagać nie wiadomo ile, też nie chciałabym wydawać nie wiadomo ile pieniążków. I tak nie ukrywajmy, kosmetyki w szkle, które chcemy, żeby były w duchu bardziej less waste, no niestety są dużo droższe, więc tam gdzie się uda, to staram się oszczędzać. Używam teraz kremu do twarzy, jak i do okolic oczu. Nic mi to nie robi. Ja nie wiem, czy tak się powinno, nie powinno. Akurat w tym momencie nie chcę wydawać pieniążków na tutaj oddzielny krem. Skoro mi się to sprawdza, to uważam, że okej. Nie wiem, czy dla wszystkich się taka opcja sprawdzi, ale dla mnie jak najbardziej okej. Rano staram się używać, wiem, że powinno się zawsze, ale z tym bywa różnie, kremu S P F do twarzy. Akurat ten kupiłam tutaj, bo znalazłam o nim dobre opinie. Chyba jeszcze nie udało mi się znaleźć S P F-u, który byłby cudownie idealny. Niestety no, S P F-y mają tą cieńszą konsystencję, co na mojej twarzy z łatwością do zapychania się, no, jest to trochę problematyczne, ale wiadomo, S P F-ów powinno się używać, więc staram się jak tylko mogę. Raz lub dwa razy w tygodniu staram się używać peelingu do twarzy. Akurat w tym wypadku mam Orientanę. To, że marka wydaje mi się, że stara się być taka bardziej zrównoważona, jak i to po prostu to, że opakowanie jest szklane.
Też nie ukrywam, że moje wybory często kosmetyczne determinuje to, czy coś jest łatwo dostępne w szkle. I tutaj dlatego, że wydaje mi się, że kremy jako kremy cudów nie zdziałają, więc największe nadzieje w zasadzie pokładam w masażu twarzy. Wydaje mi się, że efekty są. Różne masaże już przechodziłam z tą płytką gua sha. Tutaj akurat mam taki przyrząd do masażu twarzy. Głównie z tego względu, że do masażu twarzy, czy za pomocą rąk, czy za pomocą płytki gua sha, mimo że są bardzo fajne, niestety potrzebują tego podkładu olejowego. No, moja skóra no, z olejami to tak, czy może demakijaż robię nieprawidłowo i to dlatego, a właśnie dlatego tutaj ten przyrządzik, którego nazwy nie potrafię wymówić. <laughs> Dlatego go używam, bo nie ma potrzeby podkładu. Spokojnie daję radę sobie na kremie, więc serdecznie polecam. I tutaj kolejnym takim odkryciem są tutaj ręczniczki wielorazowe. Te akurat są po prostu z Ikei kupione. Świetnie mi się sprawdzają, nie jest to specjalnie kłopotliwe, bo wrzucam do prania razem z innymi rzeczami i uważam, że naprawdę genialny sposób na ograniczenie śmieci. I tak oto w sumie wygląda na ten moment moja pielęgnacja twarzy. Trochę tych kosmetyków jest. Staram się, nie ukrywam, je ograniczać, żeby było jak najmniej, bo w życiu staram się wszędzie wprowadzać tutaj zasady minimalizmu. W kosmetykach staram się, żeby było tak samo. Dlatego serdecznie polecam. Jak tylko można próbować ograniczać plastik. I myślę, że jeżeli chodzi o kosmetyki, jest to jak najbardziej wykonalne.